Witam kolegów hodowców. Dziś w końcu oddzielam młode. Oddzielam młode, przenoszę do gołębnika. Zrobiłem to w ten sposób, że te młode, co się dało oddzielić w zeszłym tygodniu, to oddzieliłem, a resztę młodych wszystkie przeniosłem młodsze do jednego gołębnika roczniaków. Także na tym gołębniku, jak ja go nazywam głównym, zabrałem wszystkie młode. Te, które były po prostu małe, przeniosłem do roczniaków. No i te, co teraz u roczniaków były, to dzisiaj w końcu je rozdzielam. Resztę młodych odkładam do gołębnika. Także tu te młódki mam. I odkładam. Mogę pokazać tu parę z nich, jak sobie wyglądają. O, pstry z moich... Ej, będziesz uciekał? O, ucieka. Z moich nerwusek. Pstry z moich wanlunów. Ja będę je pokazywał, jak już do gołębnika będę je odrzucał, będzie łatwiej. Podwójną robotę by teraz bym musiał robić. O, z tego gołębnika córki też tu mam młode do odłożenia. Tu zaraz tego czerwonego złapiemy. O, akurat jego matka się stoi koło niego. A matka jest córką samiczki. To jest 100% samiczka Adam Zemke, ta co poleciała do góry. O, ona. 100% Adam Zenke. Jej matka teraz zdobyła pierwszy konkurs na 11 tysięcy, chyba 131 gołębi w rejonie z lotu 320 km. To już drugi pierwszy konkurs na rejon w tym sezonie. Tydzień temu też 300 zdobyłem pierwszy konkurs na 11 tysięcy chyba 160 gołębi, a teraz na 11 130 gołębi. Także tu jest ona. Zaraz ją sobie tutaj złapię. Tak wygląda samiczka nerwusek. Po dwóch gołąbkach od Adama Zenkę. O dwa razem sparowałem i to zostawiłem sobie do rozpłodu późniaczkę. I dobrze zrobiłem, bo matka już drugi, pierwszy konkurs na oddział w życiu zrobiła, a teraz pierwszy na rejon, także super gołąbek. Także to uchowany u mnie 100% Adam Zenke po dwóch Zenke. Także to już takiego tu mam. A ojciec tam siedzi, to płowy. Ojciec jest płowy.
Ten samczyk jest 3,9 końcówka. Płowy, tego mam od taty. Jego matka była u taty dwa razy w tym roku pierwsza, chyba ma 4 na 4, po 10-11 konkursów. Taki jest taki bardzo dobry gołębi, też późniak. Jajeczka już mają, więc broni. Także tu też takiego odkładam. Tym bardziej lubię czerwone. Nie mam czerwonych, a tu wyszedł czerwony. Drugiego dałem koledze, Pawłowi. Poszedł do Czechowic. Także akurat przed tym lotem, co babcia zdobyła pierwszy konkurs. Ale myślę, mówiłem mu, że będzie się cieszył i mam nadzieję, że będzie miał z tego pożytek. Niebieskiego dałem, a czerwonego sobie zostawiam ze względu na kolor. O, teraz tu lesną kolejne młode, będą za tydzień, 2 tygodnie i imbredowane 901 i rodzeństwo moich najlepszych lotników, bo tu matki są, te starsze samice tu dałem. Także no takie dosyć porządne gołąbki tu rosną. Także tu kolegom szybciutko pokażę parę młodzików, które odkładam. Cały dzień je robię. Potem jeszcze z drugiego lęgu teraz odłożyłem ponad 100 sztuk. I teraz o, takich właśnie w zeszłym tygodniu i resztę teraz. No a 20 młodych jeszcze sobie zostawię z drugiego lęgu. 20-30. Także taka gromadka będzie dla mnie na przyszły sezon lotowy. Także tutaj o, czerwony. Jeden z nielicznych. Taki nakrapiany ze sztoli. O, tak wygląda. Tutaj Van Loon, którego już pokazywałem. Kolejny ze sztoli. Od córki wychowany. Pstry. O, tak się prezentuje. O, drugi Van Loon kolejny. Tylko tym razem nakrapiany. Niebieski z szaleńców. Teraz druga na oddział. Siostra siadła. Także super. No zresztą już ma w zeszłym roku i w tym roku dużo szybkich konkursów. Druga na oddział i czwarta na 11 tysięcy. Także tu też takie. O, tu kolejny. Tym razem samczyk. Tak się prezentuje. O. I tu mam takiego misiaczka.
Z czarnej i płowego, którego kiedyś pokazywałem. Także takie mam młode. Odkładam teraz. Dla mnie już tam niedużo będę odkładał, więc częścią młodych z drugiego lęgu będę się mógł podzielić z kolegami. Jeśli ktoś będzie chętny, to zapraszam. 513 812 854 mój telefon. Moje wyniki w internecie sobie można zobaczyć. Już w tym sezonie mam 2 razy pierwszego gołębia w rejonie na ponad 11 tysięcy gołębi. Także myślę, że te gołąbki potrafią coś pokazać. Więc chętnie będę widział, jak się sprawdzą w innym terenie. Pozdrawiam, dobry lot.